No cześć, z tej strony Entre. Znowu powracam na YouTube. E, najpierw parę ogłoszeń parafialnych. Po pierwsze, czemu nie nagrywałem nic na moim kanale YouTube? E, jeszcze od razu mówię, dlaczego nie nagrywałem nic, ponieważ pierwsze, musiałem zrobić sobie nowe stanowisko, co było nie, mało, nie dużym problemem, malutkim. E, drugim, drugą rzeczą też jest to, że generalnie nie zostawiacie dużo łapek w górę ani nic, więc e, jeśli chcecie, abym nagrywał, zostawcie łapkę w górę w tej chwili i suba na kanale, jeśli tego jeszcze nie robicie. Możecie też zaprosić parę kolegów. O nie, dobrze, ja sobie szybko stąd wyjdę na prywatną, wybaczcie. Drugie, na trzysta subów robię specjal. E, I jeszcze parę, parę rzeczy będzie na kanale. Generalnie możecie może słyszeć, że mam nowy mikrofon. Generalnie e, mogę wam powiedzieć, że aktualnie mam nowe krzesło Diablo, X-Fighter, każdemu polecam. E, I słuchawki HyperX Cloud Alpha, mega wygodne, a mikrofon sami ocencie. Według mnie jest super i głośny. Ja normalnie mam teraz o trzy razy ciszsze, ciszsze ten ustawienie niż na niż kiedyś miałem i wtedy musiałem ta, i wtedy było i tak cicho, a teraz jest tak głośno, nawet jak mam prawie jak najcichszy mikrofon. Okej, ale nie, nie będę tyle gadać, tylko przejdźmy do moich skinów. Bo nagrywałem taki odcinek, ale nie nagrał się, więc ja już sobie mogę pokazać skiny. Okej. Więc przejdźmy najpierw do smug. I tak wyglądają smugi. Generalnie moimi ulubionymi smugami to są wszystkie, które są faworyty. Mogę wam szybko je pokazać. I generalnie mam też troszkę internet lepszy. I w ogóle jakość powinna być też lepsza. Mogę wam, pokażę wam jeszcze później ratowanie świata. O, czemu to nie jest faworyta? Jak to jest mega smuga. Dobrze, dajemy sobie ją. Okej, lotnie. Lotnie są nawet spoko. Mało. To jest jedna le- legendarna. Nie kupuję legendarnych lotni. Tak, nie jest aż dużo tych lotni. O to dostałem od kogoś, nie pamiętam kogo, ale to jest dziękuję za tą lotnię bardzo. Okej, tutaj takie rzeczy, dużo jest tego. Upsi. E, czy to realnie tak wyglądają moje lotnie i tak dalej. O, to jest jedna lotnia od Marvela też. Te parę epickich. Nie ma sobie czym się chwalić moimi lotniami, są słabe. Może teraz przejdźmy do kilofów. Okej, kilofów mam już trochę więcej. Wyglądają one tak. Pokażę wam je sobie szybko.
No, nawet moimi ulubionymi to, to, te, to są te, które są akurat w faworytach, ale tak naprawdę to jest tejczorożec, ten tutaj i Spectral Axe jest też mega. To są moje dwa główne kilofy, ale to, tą resztę też akurat lubię. To jest też, to jest taki pakiet od P S A. No, odebrałem go w sumie tak przez przypadek też, można powiedzieć, ale obojętnie. Dobrze. Tak wyglądają moje kilofy. Teraz przejdźmy sobie do muzyk. Nie wiem, kogo to interesuje, ale może wam pokażę. Okej. Tak, jakie są moje muzyki. Nawet spoczko. Takie pięć na dziesięć. Te muzyczki wszystkie. Powinny być sobie lepsze te muzyki. Ale sobie zostawmy tą. Upsi. E, to moje sztandary szybko pokażę wam. Hop. E, siup, siup. Okej. Tak wyglądają moje sztandary. Przejdźmy do emotek. Okej, tak wyglądają moje emotki. Generalnie moimi ulubionymi emotkami, to nie są te, co są w faworytach, bo moimi ulubionymi emotkami są, już wam pokazuję, tylko przyciszę może. Albo nie. Dobra, moimi ulubionymi emotkami to jest, em, muszę to szybko to znaleźć, to jest moja jedna z ulubionych emotek. I też mega, mega jest ta emotka. Okej, tak wyglądają moje emotki, tak szybko przelecę je. Upsi. Przepraszam, że tak szybko to lecę. No ale... Dobra. To są moje emotki generalnie. Tańce. Teraz przejdźmy do plecaków. Nie wiem, po co to pokazuję, bo one i tak zdradzają wszystkie skiny, a tak wyglądają. To jest mój aktualnie ulubiony plecak ze wszystkich, jaki mam. I też mega jest ten. Reszta to jest taka... Tak pół na pół. Te plecaki, co są w faworytach, są takie pół na pół, oprócz tych dwóch. A tych, których ja nie mam w faworytach, to są fuj. Tak więc szybko może przylećmy je.
Tak wyglądają moje plecaki, szybko je przelecimy. Szyb, szybko lecimy. Już nagrywałem kiedyś taki odcinek, ale jeszcze raz go nagram. I teraz skiny. No, niestety miałbym ich o wiele więcej niż te sto ileś skinów. E, ale kupuję akcesy na karnety na setny stopień. No, to jest... I od z tego sezonu próbuję wbić sam, bez kupywania. Okej, moimi skinami są takie. Szybko może przelecimy trochę. Te cztery są akurat moimi ulubionymi skinami. Potem wam pokażę zaraz tą resztę całą. Jeśli pytanie, czy, czy jakiegoś skina żałuję, to jest ta. To ją żałuję. Okej. Przejdźmy dalej. Po prostu. Wydałem na konto ponad tysiąc euro. Nie, prawie dwa tysiące. Nie, coś... Prawie dwa tysiące euro gdzieś około wydałem na tą grę. Nie widać to bardzo po skinach, ale ratowaniu też można to zobaczyć na przykład, albo po innych rzeczach. E, jakby nie kupował w tych full karnetów. Tak żałuję. Ups, bananka nie pokazała, ale banankę to większość ludzi ma już, więc po co mogę pokazywać? Okej, tak wyglądają moje skiny. Więc ja teraz wam mogę jeszcze pokazać e, ekrany wczytywania. Tak szybko je przelecimy po prostu. Dobrze. Więc tak wygląda generalnie wszystko. Ze sklepu mam John Wicka, bo jest fajny. Yy, ja nic innego nie polecam ze sklepu dzisiejszego, jeśli chcecie coś kupować. Więc zaraz przejdźmy na ratowanie świata. Tam akurat nie ma się za bardzo tak dużo czym chwalić, ale zawsze mogę coś pokazać. I już się wchodzi, i właśnie już wchodzimy na ratowanie świata. O, tak miałem to powiedzieć. Dobrze, jesteśmy na ratowaniu świata. Mamy osiemdziesiąt osiem mocy. Tak wygląda sobie dowodzenie, bohaterowie. Akurat dużo bohaterów to ja nie mam. Szkoda, że strzałkami tak nie można. A można przelatować strzałkami, no to szybko wam pokażę ich. Tak szybko pokażemy, pokażę wam ich, bo bardzo nie ma się niektórymi co chwalić, bo niektóre są takie, większość to jest słabych.
W ogóle w sezonie ósmym chyba? To w ogóle nie grałem w ratowanie świata. Generalnie chyba nawet nie słuchałem mojej klawiatury. Dobra, tak wyglądają moi bohaterowie. Zespołu bohaterów są takie. Bardzo lubię ten. No, więc yy, pokazuję wam teraz, pokazuję wam teraz szybko obrońców. No tacy słabi ci obrońcy, badania. To sobie przy okazji zbadam to. Profil. Zbrojownia, schematy. No, co dużo się chwalić tutaj nie mam, ale wam pokażę szybko, jakie mam schematy. Moimi ulubionymi schematy, schematami są te, które są w faworytach. No, nie ma się za bardzo czym chwalić. Tylko pokażę wam te legendarne bronie, bo większość, bo innych się nie, nie warto. Albo pokażę wam je po prostu tak szybko teraz, bo ich jest mega dużo tych schematów. Ok, tak wyglądają moje schematy, księga kolekcji, poziom dziewięćdziesiąty, magazyn wygląda tak, a plecak tak. No nie ma się za bardzo o czym chwalić. Jak już mówiłem. E, trochę dużo. Nie wiem, czy można to nazwać dobrą szafką, czy nie. Transformacje są takie, rentgeny. No, jest promocja. Otwórzmy sobie dwie lamy za darmo. Więc lecimy.
Ej!
Co jeszcze na odcinku sobie tutaj szybko otworzymy.
Adios! Życzę miłego.
I nowa broń. Mega. Jeszcze jedna lama za darmo.
Alama.
Tak, bierzemy. Jak za darmo, to by brać. Więc szybko otwieramy.
No i strzał w dziesiątkę.
Nie, słabe jak zwykle, bo sobie to widać.
Wow!
I potem to takie dobre item, jak widzicie. Mityk, serio? To jest chyba żart, że mityk. Nie wiem, nie kupuję. O, no to jest już jeszcze lamę.
Rozaktywować osłon!
Chcę mieć nowego bohatera. Dajcie mi bohatera nowego. Ten odcinek dosyć długo będzie trwać. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. <gasps> Tak! <laughs> Ja się dzisiaj podnieciłem. I tak wygląda sklepik. O, astropałka jakaś. X D. Dobrze, więc tak wygląda sklepik. Ja dziękuję wam, wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i jakiś miły komentarz. Jeśli macie jakieś pytania lub jakieś propozycje, co mam nagrywać, piszcie też w komentarzach, bo nie mam pomysłów na tak naprawdę. Więc do zobaczenia. Elo.